Witajcie w ogrodzie u babci. Wiosna jest coraz bliżej, a to, co widzimy za oknem, bardziej przypomina przedwiośnie niż zimę, choć mamy dopiero początek lutego. Zgodnie z tą pogodą i z wielką przyjemnością ruszyłam do ogrodu, by trochę popracować. Pokażę Wam, jakie rośliny przycięłam, by pięknie kwitły już za kilka tygodni. W lutym kwitną ciemierniki. Często jest to burza kwiatów, dlatego piękne okazy można teraz spotkać w sklepach. Ale z sadzeniem ich do gruntu koniecznie trzeba się wstrzymać aż do maja, bo teraz nie jest na to dobry czas. Tak właśnie zrobiłam rok temu. Zimą kupiłam kilka sadzonek, a posadziłam je do gruntu dopiero w maju. Bardzo dobrze przechowały się na balkonie. W tym czasie regularnie je podlewałam, nie przelewając. Ładnie się ukorzeniły na rabacie pomiędzy hortensjami bukietowymi. Jeśli zastanawiacie się nad tym, jak duże sadzonki wybrać, to podpowiem, że warto zdecydować się na jak największe, jeśli jest taki wybór, bo im mniejsza sadzonka, tym więcej trzeba czasu na własną burzę kwiatów w ogrodzie. W poprzednim roku nie spotkałam aż tak dużych sadzonek jak teraz, więc wybrałam największe, jakie były. Bordowy ma kilkanaście kwiatów, a biały też wydaje się być wieloletnią sadzonką. Zresztą obie zrobiły na mnie tak duże wrażenie, że od razu znalazłam dla nich miejsce na rabacie przy hortensjach bukietowych, by hortensje dawały cień w pełni upalnego lata. Na tej rabacie jest już bardzo mało miejsca, ale te sadzonki muszą się tutaj zmieścić jeszcze. Wszystkim moim ciemiernikom obcięłam liście, bo wiosną odrosną, a to im nie szkodzi. Dzięki temu widać pokazujące się ładne kwiaty. Na tej rabacie mam trzy małe sadzonki z ubiegłego roku, więc teraz czekam, aż urosną. Jednak jeśli jest wybór, to lepiej nabyć od razu coś większego do ogrodu, bo ciemierniki nie rosną zbyt szybko, jak na przykład jeżówki. Ale za to są oczywiście przepiękne zimą, zwłaszcza kiedy nie ma śniegu i na rabatach pusto. Bo takie kwiaty, malutkie, zaczynające dopiero kwitnąć, wywołują dreszczyk emocji. A dzisiaj dzień jest już dłuższy o godzinę i słońce jest wyżej. Nie osłaniałam moich ciemierników na zimę przed większą ilością śniegu. I jak dotąd nie zauważyłam żadnych chorób grzybowych, choć rosną one w cieniu miskantów, które przez grudzień i styczeń zabierały im słońce. Dopiero teraz to słońce ogrzewa je lepiej. A liście przycinam krótko, ostrym sekatorem tuż przy ziemi. Uważam, by nie uszkodzić pędów kwiatowych, bo byłoby szkoda.
A ten ciemiernik kwitł latem bardzo długo i obficie, przez długi czas miał burzę kwiatów, co było dla mnie bardzo dziwne, ale wiem, że w innych ogrodach było bardzo podobnie. Teraz po obcięciu liści wygląda na to, że zakwitnie ponownie i że ma wiele nowych pędów. A sadziłam go tak jak każdą inną bylinę, czyli moczyłam korzenie przed posadzeniem i nie dałam żadnego specjalnego podłoża przeznaczonego dla ciemierników. No i rośnie super. Nie wiem, jaka to jest odmiana, bo kupowałam ją w Biedronce bez żadnego opisu i jak widać jest fantastycznie. Gaura do pierwszego śniegu była zielona i przepiękna, ale po roztopach, kiedy zniknęły wszystkie śniegi, wymagała już mocnego cięcia. Więc dzisiaj wszystkie pędy zostały skrócone bardzo mocno przy ziemi. Można było to zrobić już jesienią, ale ja wolałam zaczekać. Jest to bylina, więc takie krótkie cięcie przy ziemi pomaga jej rozkrzewiać się. Dzięki temu ma więcej kwiatów w sezonie i kwitnie obficie. Nie wiem, czy to widzicie, ale u mnie rozsiała się, jak wiele innych roślin w ogrodzie. A co zrobię z siewkami? Zobaczymy, czas pokaże. Jest to miejsce słoneczne przez cały dzień, ale gaura wszędzie rozsiewa się bardzo łatwo, więc może znajdzie jeszcze dla niej inne miejsce w ogrodzie. To odmiana o białych kwiatach, więc łatwo będzie mi dołączyć do innych kompozycji na rabatach. A to są moje śmiałki darniowe, trawy, które szybko wiosną startują. Dawniej były bardziej popularne w ogrodach. Dziś wybieramy rozplenice i miskanty, ale ja lubię je za wczesny wiosenny start oraz ich długie kwitnienie. Dziś nadszedł czas na ich przycięcie. Lubię też je za szybkie przyrosty oraz za to, że można je dzielić na mniejsze kępy nawet po pierwszym sezonie. Moje młode przesadzałam parę razy, by rozrastały się swobodnie, bez zagłuszania innych roślin, jak to już miało miejsce. Bo kiedy kupiłam małe sadzonki, to nie wiedziałam o tym, że się tak szybko rozrastają. I wtedy posadziłam sześć sztuk pomiędzy jeżówkami, blisko siebie, co szybko okazało się bardzo kłopotliwe dla wszystkich roślin. Znalazłam więc im wtedy nowe miejsce i posadziłam obok miodunek na początku ogrodu. Tych miodunek jeszcze nie widać, ale w każdej chwili może się to zmienić, bo wiosna idzie do nas w siedmiomilowych butach. Można je skracać także jesienią, co już zrobiłam. A teraz przycinam na dziesięć centymetrów od ziemi. Te suche źdźbła wyczeszę, kiedy pokażą się młode przyrosty, bo z innymi trawami jeszcze zaczekam, przytnę później, ale przy tych temperaturach śmiałki mogą obudzić się nieoczekiwanie szybko. Wolę przygotować je już dzisiaj na te wiosenne, ciepłe dni.
W ogrodzie mam dwadzieścia powojników. Wszystkie są młode. Większość z nich przycięłam jesienią, na pięćdziesiąt centymetrów od ziemi, by ładnie się rozkrzewiały. Kilka z nich dopiero dzisiaj, bo sprzątam po zimie generalnie moje rabaty. Pędy powojników bylinowych same uschły, a nowe pokażą się już wiosną, od korzeni. Kwitnące powojniki najwcześniej mogą wkrótce zacząć wypuszczać nowe pędy, więc już nie mam na co czekać. W planach mam znaleźć dla kilku z nich nowe podpory, ale myślę o takich nietypowych, gdyż mam na rabatach bardzo mało miejsca wokół powojników, a takie typowe drewniane obeliski, choć bardzo ładne, są dla mnie za duże. Stawiam na podpory drewniane czy też bambusowe, ale na razie nic odpowiedniego nie padło mi w oko. Szukam, ale sezon dopiero się zaczął. Przycinam dziś także seslerie jesienne, bo i te niskie trawy wcześniej zaczynają swoją wegetację. Dobrze przyzimowały, ładnie wyglądają na brzegu rabaty, a posadzenie ich w tym miejscu było moim bardzo dobrym pomysłem. Mam w planach rozmnożenie ich, ale dopiero kiedy zacznie się wiosna, wtedy kiedy nocami będą już tylko dodatnie temperatury. Można to robić oczywiście przez cały sezon, ale wiosną wegetacja jest szybka, więc i efekty rozmnażania są widoczne bardzo szybko. Związałam wszystkie trawy, by mieć mniej pracy przy sprzątaniu suchych liści. I to też wygląda przepięknie. Tak związane trawy to znak, że coś się kończy, ale też coś zaczyna. Zakończył się sezon dwadzieścia cztery, bardzo dobry dla mnie, a sezon dwadzieścia pięć przede mną. My oczywiście nieco starsi, bardziej doświadczeni, ale z ciekawymi planami do zrobienia w ogrodzie, bo już kilka roślin czeka do posadzenia na oczywiście powiększonych nieco rabatach. Te drobne jednak trawy przycina mój mąż elektrycznym nożem do obcięcia roślin, by poszło szybciej, ale i tak ręcznym sekatorem trzeba wszystko uformować w ładne, zgrabne kule, bo tak odrastająca trawa lepiej wygląda, zwłaszcza wtedy, kiedy kwitnie, bo tworzy się tak przepiękna burza kwiatów, na którą czekam już od dziś. Puste rabaty są takie tylko przez krótki czas, bo tak naprawdę są pełne roślin. Dobrze zagospodarowałam te rabaty przez ostatnie trzy sezony. No i teraz każdym dniem czekam na wysyp roślin. Najpierw roślin cebulowych, później na byliny, a jeszcze później na róże i trawy. Z takimi większymi zmianami w ogrodzie, które uwielbiam, poczekam na cieplejszy czas. Choć przy tym słoneczku już bym coś kopała i przesadzała. No ale z tymi drobnymi rzeczami to już nie czekam, bo to krok do przodu.
Penstemonom przycięłam dzisiaj największe dolne liście, których było bardzo dużo. Te trzy sadzonki bardzo rozrosły się od wiosny, ale w tym roku nie zamierzam ich rozmnażać, by miały burzę kwiatów. A jest to bylina w odmianie o ciemnych liściach i różowych kwiatach na wysokich pędach. Pierwsze kwitnienie było bardzo obfite i długo zwlekałam z przycięciem kwiatów, ale niepotrzebnie, bo kiedy ma ta roślina słoneczne i dobre miejsce w ogrodzie, to szybko powtarza drugie kwitnienie. Tutaj przy lustrze wodnym jest jej bardzo dobrze i ma jeszcze sporo miejsca do rozrastania się. Przez cały sezon będę szukała kolejnych nowych inspiracji i możliwości do posadzenia ładnych i ciekawych odmian. A dziś dziękuję Wam bardzo za wszystkie subskrypcje, komentarze i łapki w górze. I zapraszam na kolejny odcinek. Miłego dnia!